Cześć, siemano. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, gdzie przetrzymuję rozsady, zanim zostaną wysadzone do ogrodu. Jest to okno narożnikowe, tak zorientowane, że praktycznie przez cały dzień mam tu słońce, co sprzyja właśnie wzrostowi roślin, które tu hoduję, uprawiam. Do tej pory wysiałem takie warzywa jak papryka, por, seler, trochę ziół. I pokażę Wam po prostu, jak wyglądają poszczególne rośliny i w jakim okresie czasu. To jest por. Minęło już 2 tygodnie od wysiewu. Jak widać, częściowo już zaczął wychodzić, ale dosyć wolno mu to idzie. Tutaj mamy seler, trochę przypomina rzeżuchę, ale generalnie jest już na tyle duży, zaczyna wypuszczać już kolejną parę listków. Będę niedługo pikował. I to jest też 2 tygodnie od wysiewu. Papryka słodka, żółta, czerwona, papryka z marketu oraz papryki ostre cayenne i jalapeno. Też 2 tygodnie od wysiewu. W zasadzie wychodzą już pierwsze pary liści właściwych, więc myślę, że jeszcze taki półtorej, 2 tygodnia i zostaną przepikowane. A tutaj mamy zioła, które zostały wysiane wczoraj, <laughs> czyli jeden dzień od wysiewu. Na razie widać, że nasiona spuchły, nabrały wody, ale jeszcze nic nie wychodzi. No i co? Bardzo krótki materiał, ale to raczej w ramach podsumowania kilku dni od wysiewów poszczególnych roślin i pokazania, w jakich warunkach te rozsady u mnie są. Dzięki, na razie, cześć.